Dlaczego granica między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi jest niezwykle niebezpiecznym miejscem? Jakie zagrożenia dla życia niesie nielegalne przekraczanie tej granicy? Co dzieje się z ludźmi, którzy trafili w ręce karteli w strefie przygranicznej? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań poznacie w tym wideo. Dziś opowiem Wam o wielu okropnościach, z którymi spotykają się nielegalni migranci. Trudności imigracji. Życie w Stanach Zjednoczonych Ameryki jest najpiękniejszym marzeniem dla wielu mieszkańców naszej planety. Ludzie szukają tam perspektyw, wolności i spełnienia swoich pragnień o nowym życiu. Ale nie każdy jest gotowy na to, by przechodzić przez długi proces uzyskiwania amerykańskiej wizy. Niektórzy szukają jak najprostszego sposobu, aby dostać się do tego kraju. Wielu ludzi kupuje w Meksyku samochód z amerykańskimi tablicami rejestracyjnymi, a następnie przekracza nim granicę ze Stanami, aby tam uzyskać azyl polityczny. Często właśnie takie historie można zobaczyć w internecie, ale czy rzeczywiście wszystko jest tak proste, jak nam to pokazują? W istocie przekroczenie granicy to tylko sposób, aby znaleźć się w Ameryce, a nie część procesu imigracyjnego. Aby uzyskać azyl polityczny w tym kraju, trzeba zrobić bardzo wiele. Na przykład konieczne jest zatrudnienie prawnika imigracyjnego, który pomoże zebrać dowody na to, że w ojczyźnie rzeczywiście grozi wam niebezpieczeństwo. Prawnik również pomoże zebrać niezbędny pakiet dokumentów. Ale nawet to nie gwarantuje, że uda się wam przekroczyć granicę za pierwszym razem. Możliwe, że będzie trzeba podjąć kilka takich prób, co wiąże się z ogromnym stresem i kosztami finansowymi. Ale nawet koszty finansowe bledną w porównaniu z tym, że przekroczenie granicy między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi jest nielegalne. Każde nielegalne przedostanie się do Ameryki niesie ze sobą ryzyko. Osoba może zostać zatrzymana i deportowana z zakazem wjazdu do Stanów Zjednoczonych w przyszłości. Oczywiście każda osoba, która chce mieszkać w Stanach Zjednoczonych, ma wybór. Mogą dostać się do kraju nie tylko nielegalnie, ale także legalnie. Ale aby legalnie przebywać w kraju, trzeba mieć dużo pieniędzy, kontaktów i ważny powód. I nie każdy ma wszystko, co zostało wymienione powyżej. A niektórych do Ameryki z Meksyku popycha wręcz potrzeba. Najbardziej niebezpieczna granica. Najbardziej niebezpiecznym lądowym szlakiem migracyjnym na świecie jest granica między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi Ameryki. Setki ludzi tam znikają bez śladu lub giną. Statystyki mówią, że około siedmiuset osób rocznie w ten czy inny sposób na zawsze znika, próbując przekroczyć tę granicę. Ale ofiar prawdopodobnie jest znacznie więcej. O wielu zaginięciach lub śmierciach ludzi po prostu nie ma komu zgłosić. Do tych statystyk nie wchodzą również dane od koronerów z przygranicznego okręgu Teksasu i dane od meksykańskich ratowników. Taka liczba ofiar wynika z faktu, że wiele osób po prostu nie może sobie pozwolić na legalne przekroczenie granicy. Dlatego wybierają może nie najbezpieczniejszy, ale najszybszy sposób dostania się do Ameryki. Z powodu tego, że strefa przygraniczna bardziej przypomina bezkresną pustynię, gdzie rosną tylko jakieś krzewy.
Ziemia tutaj składa się z kanionów i wzgórz, które są pod stałym działaniem słońca. Ludzie, którzy przedzierają się przez ten teren w drodze do granicy, stają się ofiarami udaru cieplnego latem lub wychłodzenia zimą. Najczęściej ludzie stają się ofiarami pustyń Sonora i Chihuahua. W strefie przygranicznej często pojawiają się patrole, a jeśli nielegalny imigrant zostanie przez nich złapany, zostanie deportowany. Nie pociągnie to za sobą odpowiedzialności karnej, jeśli imigrant nie popełnił przestępstw, ale wjazd do Ameryki będzie dla tej osoby zamknięty. Ale deportacja to jeszcze pół biedy. Strażnikom granicznym wolno używać broni w sytuacjach skrajnej konieczności. I najczęściej oczywiście ta zasada jest przestrzegana, ale w życiu wszystko nie jest tak proste jak w zbiorze zasad. Czasami niewinni imigranci giną właśnie od tej broni. Jednak nie należy myśleć, że z powodu tego, że źli strażnicy graniczni zabijają niewinnych, trzeba zrozumieć, że co roku do Ameryki przez te granice trafiają setki ton zakazanych substancji. I dostarczają je wcale nie najbardziej niewinni ludzie szukający pracy w Stanach. Oprócz strasznych warunków pogodowych w strefie przygranicznej przebywa wiele elementów kryminalnych, co czyni ją jeszcze bardziej niebezpieczną. W tym miejscu działa wiele karteli narkotykowych, które walczą jednocześnie z dwoma państwami, a niewinny człowiek może przypadkowo znaleźć się w centrum strzelaniny lub pościgu i w ten sposób zginąć. Oprócz tego w strefie przygranicznej działają kojoty. To ludzie, którzy pomagają przekraczać granice. Jednak nie zawsze sumiennie wykonują swoją pracę. Niektórzy kojoty najpierw biorą pieniądze od osób, które chcą przekroczyć granicę, a następnie podczas długiej i ciężkiej podróży sprzedają niektórych swoich podopiecznych w niewolę. Przemytnicy mogą również po prostu porzucić całą grupę ludzi, którą zobowiązali się przetransportować przez granicę. Oprócz tego kojoty mogą sprzedać niczego nie podejrzewającego migranta kartelom. To dla nich całkiem dochodowy biznes. Za jedną osobę kojot może otrzymać od pięciuset do dwudziestu tysięcy dolarów. Wszystko zależy od umiejętności, zdrowia i statusu społecznego ludzkiego towaru. Jeśli osoba nie jest bogata, to przez resztę życia będzie pracować na rzecz kartelu. Jeśli jednak pochodzi z zamożnej rodziny, to zażądają okupu od krewnych. W sztuce negocjacji kartele nie mają sobie równych. Przez lata takiego biznesu zdobyli wystarczająco dużo doświadczenia, aby zawierać takie transakcje na swoją korzyść. A ich argumenty są bardzo przekonujące. Wysyłają krewnym więźnia jego części ciała i nagrania wideo z procesu ich odłączania. I w okrucieństwie kartele również nie mają sobie równych. Jeśli za człowieka nie płacą pieniędzy, to jest on brutalnie traktowany na oczach innych więźniów. A to, co dzieje się dalej, jest nawet straszne do opowiedzenia. Ale to jeszcze nie wszystko. Nie mniejsze niebezpieczeństwo stanowi kult Santa Muerte. Przedstawiciele tego kultu śmierci wyróżniają się szczególnym okrucieństwem. Praktykują oni składanie ofiar i wiele innych krwawych rytuałów. Często główną rolę w tych rytuałach odgrywają migranci, których im sprzedano lub którzy wpadli w ich ręce z powodu własnego pecha. Wielu, którym udało się wydostać z najbardziej przerażających sytuacji na granicy, opowiada swoje historie, a niektóre z nich są naprawdę niepokojące. Porwani.
Naprawdę straszny los czeka tego, kto wpadł w ręce karteli. Tych ludzi trzymają w okropnych warunkach. Każdy dzień ich istnienia w obozie karteli jest wypełniony strachem, presją i oczekiwaniem na szybką egzekucję. Oprócz tego więźniowie są zmuszeni patrzeć, jak bandyci dokonują egzekucji na tych, za których krewni nie mogli zapłacić. Jeden ze świadków takiej egzekucji opowiedział, jak na jego oczach rozczłonkowano całą rodzinę. Zostali zabici, ponieważ pieniądze za ich okup nigdy nie dotarły. Jedyne, co mógł zrobić świadek w tamtym momencie, to zasłonić oczy i uszy swojej małej córce, aby dziecko nie zapamiętało tego koszmaru. Jednak dalsze wydarzenia jeszcze bardziej szokują. Po tym, jak z nieszczęśnikami się rozprawiono, bojownicy kartelu przygotowali ich ciała na ognisku i zmusili pozostałych więźniów do zjedzenia wszystkiego. Tych, którzy próbowali odmówić, czekała śmierć. Inny więzień opowiadał o tym, jak wpadł w ręce kartelu. Aby uniknąć smutnego losu, chłopak podał wymyślone nazwisko. Podczas gdy bandyci próbowali znaleźć jego profil w mediach społecznościowych, chłopak modlił się, aby nie natknęli się na zdjęcie z jego wujkiem. Na zdjęciu młodzieniec był uwieczniony ze swoim bliskim krewnym i jego samochodem. Widząc coś takiego, przedstawiciele kartelu mogli od razu zażądać okupu. W końcu krewni mają co sprzedać, aby uratować członka rodziny. Ale dla chłopaka wszystko skończyło się nie tak źle. Bandyci nie zdołali odkryć jego strony, a samemu migrantowi nie było co zabrać. Wtedy rozebrali go do naga i wyrzucili z obozu. Młodzieńca ostrzeżono, że jeśli złapią go ponownie, zostanie zabity. A żeby na pewno nie pomylić więźnia z nikim innym, na jego rękach i nogach wycięto specjalne znaki. Chłopak miał dużo szczęścia, że wrócił do domu, nie wpadając w ręce innego kartelu lub kultu śmierci. Od tego czasu nie podejmował więcej prób ucieczki przez granicę, ponieważ pamięta ostrzeżenie, które mu dano. Znanych jest wiele przypadków, gdy ludzie, dopiero co odzyskawszy wolność w jednym obozie, natychmiast trafiali do innego, a tam od ich krewnych ponownie żądano okupu. Historia mogła się powtarzać kilka razy. Najsmutniejszym zakończeniem dla porwanych jest trafienie w ręce Santa Muerte. Stamtąd nikt jeszcze nie wyszedł żywy. Niedawno stało się wiadomo o przypadku, gdy w Meksyku zaginęła mieszkanka Moskwy. Przed zniknięciem zdążyła poinformować krewnych, że ściga ją samochód kartelu. Chociaż dziewczyna nawet nie próbowała przekroczyć granicy, po prostu znalazła się w przygranicznym mieście, gdzie poziom przestępczości jest niezwykle wysoki. Członkowie kartelu zabrali samochód dziewczyny, wysadzili z niego wszystkich jej towarzyszy podróży, a samą mieszkankę Moskwy zabrali ze sobą. Później dziewczyna skontaktowała się z mężem i poprosiła o przelanie pieniędzy na pewne konto. Od tego czasu dziewczyna kontaktowała się jeszcze kilka razy, prosząc o pieniądze ponownie i ponownie. Mężczyzna za każdym razem wysyła okup i czeka, aż jego żona zostanie uwolniona, ale nie siedzi bezczynnie. Aby pomóc swojej żonie, mężczyzna zwrócił się do ambasady Rosji. Stamtąd jego wniosek trafił do prokuratury generalnej stanu Tamaulipas, gdzie obiecali zorganizować grupę poszukiwawczą i sprowadzić jego żonę do ojczyzny. Dziewczynę odnaleziono po dwóch dniach i uwolniono. Dziewczyna opowiedziała, że bandyci natarczywie proponowali jej zakazane substancje. Kiedy odmówiła, zaczęli pytać ją, czy kiedykolwiek miała operację.
Po negatywnej odpowiedzi dziewczyny zaproponowali jej przeprowadzenie kilku. Następnie porwana opowiedziała, że może im dostarczyć pieniądze. Choć ich nie ma, to jej mąż lub przyjaciele na pewno je prześlą. Bandyci się zgodzili. Kiedy otrzymali potrzebną kwotę, obiecali uwolnić dziewczynę, ale policja znalazła porywaczy wcześniej. Później dziewczyna dowiedziała się, że kartele celowo oferują więźniom narkotyki. Jeśli porwany je zażyje, to będzie winien kartelowi ogromne pieniądze, które potem będzie musiał zwrócić lub odpracować. A jeśli odmówi, to zostanie torturowany na śmierć. Ci, którym się bardziej poszczęściło. Pewna dziewczyna opowiedziała, jak dla swojego ukochanego przekroczyła granicę z miłości. Dziewczyna, nazwijmy ją Maria, poznała swojego wybranka Meksykanina w Stanach jeszcze podczas nauki. Ale okres jej nauki dobiegł końca i wróciła do ojczyzny, a jej wybranek, który w tym czasie przebywał w kraju nielegalnie, wyjechał do Meksyku. Ale miłość okazała się silniejsza niż przeszkody. Maria postanowiła, że miłość jest dla niej najważniejsza i udała się do swojego ukochanego. Ale w Meksyku nie mieszkali długo, ponieważ jej chłopak wcześniej już przekraczał granicę z Ameryką. Maria zaufała mu i wyruszyli w drogę. Za przekroczenie granicy para zapłaciła jedenaście tysięcy dolarów. Pieniądze za przejście były wypłacane w ratach. Przez całą drogę dziewczyna kontaktowała się z zaufaną osobą, która wysyłała niezbędną sumę kojotowi. Większą część opłaty przekazywano dopiero na terytorium Stanów Zjednoczonych. Nie można było mieć przy sobie gotówki. Nie dało się tego mieć. Migranci mogliby po prostu obrabować i porzucić na pastwę losu w połowie drogi. Podczas przejścia zawsze towarzyszyli im różni ludzie, którzy zmieniali się w określonych punktach trasy. Kiedy nadszedł czas, aby rozpocząć tę niebezpieczną misję, Maria z narzeczonym przybyli na wyznaczone miejsce. Był to brzeg rzeki Rio Grande. Tam zebrało się jeszcze kilka nieznajomych dziewczynie osób, które również zamierzały przekroczyć granicę, a kojot w tym czasie nadmuchiwał zwykłą łódkę. Kiedy wszystko było gotowe, migranci załadowali swoje rzeczy na łódź i popłynęli. Wszyscy wiosłowali razem, aby jak najszybciej przeprawić się na drugi brzeg. Pogoda była tak piękna, że dziewczyna na chwilę zapomniała, że zaraz nielegalnie przekroczą granicę. Gdy tylko łódka dotarła do drugiego brzegu, kojoty udzieliły wszystkim obecnym instrukcji. Następnie musieli biec półtorej mili przez pola i lasy. Zabronione było zatrzymywanie się lub pomagać tym, którzy na przykład upadli. Przyszłych migrantów ostrzeżono, że jeśli ktoś zostanie w tyle, to nikt po nich nie wróci. Ten mały oddział biegł przez wiele farm, których właścicielom zapłacono, aby nie zwracali uwagi na biegaczy. Ich droga zakończyła się przy drodze, gdzie czekał już na nich samochód. Marię i jej narzeczonego zawieziono do domu zwolenniczki kultu śmierci, gdzie spędzili cały tydzień. Wbrew oczekiwaniom Marii, gospodyni domu, okazała się bardzo miła i wyrozumiała. Kiedy dziewczyna poskarżyła się, że przeraża ją statua świętej śmierci, kobieta uprzejmie przykryła ją prześcieradłem, a potem nawet pozwoliła Marii przenieść się do innego pokoju. Po tygodniowym odpoczynku Marię i jej ukochanego mieli przewieźć samochodem przez granicę. To była najniebezpieczniejsza część ich podróży. Na granicy państw co trzydzieści mil znajdują się posterunki, na których sprawdzane są dokumenty wszystkich bez wyjątku.
Kierowcą ich samochodu okazał się bardzo miły dziadek, którego Maria nawet żałowała. Myślała, że ten dobry staruszek na pewno potrzebuje pieniędzy, inaczej nie pracowałby w takiej branży, ale wygląd bywa bardzo zwodniczy. Para znalazła się w jednym samochodzie z szefem wszystkich przemytników, co zaskoczyło dziewczynę. W końcu Maria i jej przyszły mąż pomyślnie przekroczyli granicę i przeżyli kilka szczęśliwych lat w Stanach Zjednoczonych. Oni pobrali się i znaleźli pracę, ale wkrótce mąż dziewczyny został deportowany, a ona udała się do Meksyku razem z nim. Ci, którym mniej się poszczęściło. Wielu migrantów pomyślnie przekracza granicę lub wraca do domu żywymi, jednakże wielu nieszczęśników traci życie i wolność w pogoni za marzeniem. Znany jest przypadek, gdy dziesięć osób zginęło, próbując przekroczyć Rio Grande. Migranci przeprawiali się łodzią przez rzekę, ale po ulewach prąd był zbyt silny. Rzeka okazała się nadmiernie głęboka i ludzie po prostu nie mogli wypłynąć. Matka z dwójką dzieci próbowała przekroczyć granicę w pobliżu parku Shelby w Whitmer Pass. Tam nielegalni migranci często znajdują swoją drogę do Ameryki. Ale prąd w rzece, przez którą przepływała kobieta, okazał się silny. Zaczęła tonąć i wołać o pomoc, ale nikt nie przyszedł. Amerykańskim żołnierzom, którzy słyszeli jej krzyki, zabroniono pomagać tym, którzy próbują nielegalnie przekroczyć granicę, nawet w sytuacjach awaryjnych. W ten sposób kobieta zginęła razem ze swoimi dziećmi. Jeszcze jednej grupie ludzi również się nie poszczęściło. Na ulicach Stanów Zjednoczonych znaleziono ciężarówkę, z której naczepy dochodziły krzyki o pomoc. Odkrywca przerażającego znaleziska mężczyzna ostrożnie uchylił drzwi. To, co zobaczył w środku, będzie go prześladować w koszmarach. Naczepa samochodu była wypełniona ciałami martwych i ledwo żywych ludzi. Mężczyzna wezwał karetkę i lekarzom udało się uratować szesnaście osób poszkodowanych. Pozostałe czterdzieści sześć osób były już martwe. Wszyscy ludzie znajdujący się w ciężarówce byli nielegalnymi imigrantami, których przewieziono przez granicę. Jednakże punkt wysadzenia okazał się zbyt daleko, a temperatura wewnątrz ciężarówki była dwukrotnie wyższa niż temperatura ciała ludzkiego. Z tego powodu prawie wszyscy pasażerowie doznali udaru cieplnego i zmarli. Kierowca ciężarówki, widząc ten przerażający widok, po prostu uciekł, zostawiając ocalałych na pastwę losu. Po kilku dniach liczba zmarłych wzrosła do pięćdziesięciu trzech osób. Znane są przypadki, gdy ludzie znajdowali się w pomieszczeniach z jedzeniem i wodą, gdzie mogli otrzymać pomoc, ale śmierć znajdowała ich tam. Tak było w przypadku, gdy amerykańscy pogranicznicy zatrzymali grupę migrantów i wysłali ich do punktu tymczasowego przetrzymywania. Wśród migrantów była dziewczynka, która w tym czasie miała siedem lat. Zmarła kilka godzin po zatrzymaniu. Przyczyną był szok z powodu głodu i silnego odwodnienia. Ojciec dziewczynki twierdził, że była zdrowa przed przybyciem do punktu przetrzymywania. Ma nawet dokumenty potwierdzające, że badanie lekarskie przeszła bez problemów. Nie skarżyła się też na samopoczucie. Jednak w ciągu dwóch dni w punkcie tymczasowego przetrzymywania stan dziecka całkowicie się zmienił. Strażnicy graniczni z kolei twierdzą, że nielegalni imigranci mieli dostęp do jedzenia i wody, a ojciec nie pozwolił dziewczynce na badanie przez lekarza. Stan dziewczynki gwałtownie się pogorszył dopiero pod koniec drugiego dnia. To znaczy, że dziewczynka nie mogła zginąć z ich winy.
Nielegalne przekraczanie granicy jest poważnym problemem, który dotyczy zarówno bezpieczeństwa narodowego, jak i praw człowieka. Często takie działania prowadzą do tragicznych konsekwencji, w tym obrażeń lub nawet śmierci ludzi. Ważne jest zwiększanie świadomości społeczeństwa na temat ryzyk związanych z nielegalnym przekraczaniem granicy oraz zapewnianie ochrony praw tym, którzy szukają schronienia lub lepszych warunków życia. Pamiętajmy, że za każdą liczbą kryje się historia. Dbajcie o siebie i bądźcie ostrożni. Dziękuję za uwagę.